Są bez serca. Bezbożni barbarzyńcy.
Won't somebody tell me answer if you can.
Mordują i biją na oślep.
Witajcie, przyjaciele. Dobra. Witajcie, przyjaciele, jestem Karol, a to jest oczywiście kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, troszeczkę inaczej, bo dzisiaj troszeczkę o Assassin's Creed Valhalla. Tak. Przepraszam za moją fryzurę, ale dzisiaj tak mamy. No i słuchajcie, troszeczkę dzisiaj o Valhalli opowiem, bo może już widzieliście o nieraz odnośnie tego, gdzie będziemy, czy jak się nazywa nasza postać i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj troszeczkę o nowościach, które się niedawno dowiedzieliśmy. Wyciek gameplay. Tak. Wyciek gameplay z Valhalli może się na Unity Formation. Teraz 14 się ten gameplay pojawi. 30 minut to jest gameplay, ale no pokazuje nam troszeczkę bardziej grę. Mogę przyznać. No i oczywiście ja sam czekam z umówieniem na Valhalla, więc no po prostu czekam i czekam tylko i tyle. Co mogę jeszcze powiedzieć? Jeśli dzisiaj takie nowości. No dobra, przejdźmy już do nowości, więc widzimy się za chwilę, jak już pokażę wam wszystkie nowości. Dobrze jest, chyba się nagrywa. Dobrze, dzisiaj opowiem wam o cenie. Tutaj macie pokazaną cenę poszczególnych części, ale słuchajcie, co ciekawe, już wam pokazuję to, o ile mi się uda to znaleźć. Nie, gameplay. Zaraz przejdziemy do tego, co tutaj zobaczycie za chwilę. Ale tak, tak wygląda gameplay, tak w sumie, tak wygląda po prostu gra. Bardzo przypomina Odyseję, chociaż o wielu względach widzę, że no nie wiem, nie grałem w Odyseję, chociaż bardzo chętnie zagram, ale przyznam, że nawet wygląda zajafajowo. Tak wygląda, no, EQ, czyli bardzo z Origins i Odyssey wzięty.
Przepraszam. Wziąłem to. No i tutaj fort po prostu przyjmujemy. No właśnie ten gameplay wyciekł, więc może go będzie wystarczy, że wpiszecie Valhalla, Assassin's Creed Valhalla, gameplay i tak dalej, i tak dalej. Hej, ja nie będę, ale coś ciekawego, czyli tak, słuchajcie. Jest potwierdzony polski dubbing w tej grze. To jest coś, czego się nie spodziewałem, tak w sumie, chociaż po zwiastunie podejrzewam, że będzie polski gameplay, już miałem 50 na 50, ale potwierdziło się. Będzie polski gameplay. Polski dubbing. Tak jest. Polski dubbing. Polska dubbing. Powiem tylko tyle. Ja teraz jeszcze bardziej czekam na Valhalla, bo jest chyba oprócz jedynki czy dwójki, kiedy pojawi się polski dubbing. Ja oczywiście kupuję w przedpremierze Assassin's Creed Valhalla, więc będę miał też dodatkową misję, która jest oczywiście, która się nazywa oczywiście Droga Bestii, tak mi się wydaje. Oczywiście premiera Valhalli znajduje się tam w, że mówię, to chyba będzie pod koniec roku, więc no przyznam szczerze, że będę czekał na to. No naprawdę, będę na to czekał, bo Valhalla będzie taka. Ja się oczywiście interesuję bardzo, bardzo teraz, interesuję się bardzo dobrze z wierzeń nordyckich, więc naprawdę będę zadowolony, jeżeli Valhalla będzie oficjalnie w Valhalla w polskim dubbingu. Jako że niestety jestem osobą, która wolno czyta. <laughs> Tak, jestem osobą, która wolno czyta, więc polski dubbing mi na pewno ułatwi rozgrywkę, bo już wiem, że będzie tak jak w Odyssey, czyli to z Wiedźmina, czyli po prostu będziemy gadać wszystko sami, więc to mi na pewno ułatwi tą rozgrywkę, więc proszę bardzo. No i słuchajcie, to byłoby chyba tak sobie na tyle, chociaż pokażę wam jeszcze gameplay, więc zaraz wracam. Dzień dobry. Jestem z powrotem. Ja sobie ustawię na to. No, więc tak wygląda Assassin's Creed Valhalla gameplay. Halo, halo. O, macie teraz cały gameplay, więc ja no, link do gameplayu będzie w opisie oczywiście, więc wiecie, to będzie bardzo ciekawe. Dobrze, to zobaczycie teraz, jak sama gra działa.
Dobrze, ja już zamknę kamerkę. Słuchajcie, nie wiadomo, czy w Valhalli będzie dostępna tarcza. Tak jak w Origins, nie, Odyssey, nie, Origins tak, Origins, bo Odyssey tego nie było, ale naprawdę bardzo chcę zobaczyć właśnie, wiemy, że możemy mieć dwie siekiery lub siekierę i miecz, więc naprawdę to jest coś ciekawego. No przyznam, tylko tyle przyznam, że Valhalla naprawdę zapowiada się bardzo, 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 bardzo dobrze. W moim odczuciu jestem po prostu podjarany, czekam naprawdę na tę Valhallę, więc naprawdę jest tutaj ten... Głównie będziemy walczyć, nie ma tutaj techniki właśnie takiego, wiecie, spinania się, jakieś skrycie, czy ten... Po prostu będziemy walczyć. Też wiemy, jak działa ukryte oczy naszego bohaterka lub bohaterki. Wiemy, jak wygląda. Jest do kupienia w Ubisoft Store. No, wpisując No, jest ocenione w Ubisoft Store oczywiście ostrze naszego bohatera, lub bohaterki, po prostu, no, ostrze na rękę, wiecie, o co mi chodzi. Po prostu ukryte ostrze. Nie wiadomo, czy ja to będę kupował, chociaż wątpię, żebym kupował ostrze plastikowe, ale no może, nie wiadomo. Ale na pewno tuż po kupieniu PS5, PS4, przepraszam, które będzie na filmie, bo na tym kanale oraz na kanale Blue Dragon, bo to będzie praktycznie rozpoczęcie wszystkich serii, jakie planowałem o kupienie PS4, to oczywiście pojawi się to i to jak najbardziej. Bo Valhalla będzie jednym z tych bardziej, bardziej skupiających się na moim kanale, tylko że Assassin's Creed oraz kilka innych gier są po prostu, czekałem na nie, chciałem je już długo nagrać. Zresztą nawet powiem wam, gra naprawdę przypomina bardzo Odyseję, ze względu na jej działanie, wiecie, typu walka głównie. Więc naprawdę coś będzie tutaj ostro. Naprawdę ostro będzie działane. Podejrzewam, że zajęcie od Valhalla będzie lepszą wersją Odysei, bo podejrzewam, że tutaj zmienią dużo rzeczy, właśnie nie problem, żeby bagowała się gra. Po prostu zmienią po prostu, jakby jak to mówiąc, zmienią po prostu kilka rzeczy jak to było? Po prostu w Origin Odyssey było po prostu fajowo. Było spoko, było wszystko. Ja sobie muszę troszeczkę zmniejszyć. O. Odpaliłem na... Przyspieszam troszeczkę gameplay, bo chciałbym zobaczyć też EQ, czy jest takie jak ten. O Jezu. Ale zacina się, więc przyspieszę to tylko 25%. O, czekajcie. I teraz widzieliśmy użycie ukrytego ostrza. A nie, to przepraszam, miecza. To nie było ukryte ostrze. Kurde, szkoda. Dobrze. Czyli to będzie przejmowanie akurat fortu, znając życie jakiegoś. Naprawdę, ja będę czekał na Valhalla z utęsknieniem. Polski dubbing jest już potwierdzony. Więc ja po prostu czekam. Więc słuchajcie, to byłoby na tyle. Dziękuję wam za trzymać po. Subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, no i na razie. Siema!